Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, mam nadzieję, z nowej serii, w której chciałbym przejść Minecrafta bez stawiania żadnego bloku. A czy to się uda, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, również zobaczymy. Jest tam tutaj nawet taki nowy, początkowy towarzysz koń oraz inne konie i owce. No tak, może tak szczegółowo może powiem na początku, mniej więcej o, co, o co w tym ma chodzić i jak postaram się to zrobić. Jak wspomniałem, nie będę chciał sobie postawić żadnego bloku, nic nie mogę zbudować, tylko też unikniemy tego, czego, do czego nie powinien, czego nawet nie powinienem próbować, czyli budowania. Bo jak nic nie mogę postawić, no to, no to nic z tego nie będzie, nie mogę. Musimy, no, niszczyć mogę bloki normalnie, mogę też, nie, nie dałem sobie niemożliwego challenge'a, żeby nie móc też zwierząt yy, uderzać, tak jak na przykład na pacyfistycznym survivalu z Azarem. Tutaj niestety mogę zadawać krzywdy, jej wreszcie odreaguje. No i jednak to bardzo poważne, mogę niszczyć bloki ładnie i naszym celem na pewno będzie znalezienie, ale właśnie w czasie jak ja mówię, to zacznę sobie tutaj właśnie zbierać drewno. Tak jak już wspomniałem, mogę niszczyć. Oj, to tak F P S-y widzę na samym O B S-ie spadają. Nie dlaczego. No ale tak, będzie moim celem znalezienie wioski, ponieważ no, nie postawię bloku, więc nie postawię craftinga, więc nie będę mógł craftować przedmiotów. No jedyne co mi pozwoli to crafting, który muszę znaleźć w wiosce. I tym się za chwilę zajmiemy, tylko tutaj odpowiednią ilość drewna sobie zbiorę. Jest też taka, no, mam, mogę postawić od wiadro z wodą, sobie skraftuję wiadro i będę miał wodę, no to wiadro mogę postawić. To jest niby blok, ale to jednak jest takie odstępstwo, na przykład, które mi pozwoli do netheru się dostać, bo bloku nie, obsydianu nie postawię, ale sobie na przykład mogę zrobić obsydian z lawy i z wody w taki sposób. A to nie jest też taki blok, który, który mi pozwoli coś budować, żeby sobie ułatwić życie. Też wyzwaniem będzie pokonanie smoka niż nie, nie stawiając żadnego bloku. Chyba będzie się trochę tym obsydianem, na, na tym, trochę na tym obsydianie budować. Ewentualnie tak teraz wpadłem na pomysł, żeby mógł to zrobić w taki sam, właśnie w jakiś sposób właśnie z wodą. Zależnie czy w Endzie można było wodę stawiać? Ja już myślę o pokonaniu smoka, nawet, no, nawet <laughs> nie mam jeszcze. Ale tak, no to też raczej jak bez przestrzeżenia nie ma budowania, to nie będzie bardzo długa seria, przynajmniej tak mi się wydaje, zależy w jaki sposób będę to prowadzić. Chyba zostały tutaj takie nieładne drzewo, bo tyle, tyle mi to na razie wystarczy. No teraz będzie po prostu jak najszybciej będziemy chcieli zdobyć oka, oczy. Oczy kresu, żeby znaleźć portal i się tam dostać. Zresztą chyba będę mógł te oczy postawić, żeby móc je zdobyć, żeby móc ten portal uruchomić. Mam nadzieję, że będziecie chcieli coś takiego oglądać. Istotniej. Sie, o tak, moby nam się przydadzą jako jedzenie. Na razie rączka, bo nie mam tak jak skraftować niczego lepszego.
I no właściwie będziemy musieli się głównie żywić y, mięsem zwierzęcym, ponieważ i jedzeniem zdobytym na farmie, bo też nie mogę postawić roślin. Żadnych. Łóżek. Z żadnej chyba nocy nie będę mógł przespać, bo raczej nigdzie nie ma naturalnie stojącego łóżka. Więc będzie, będzie ciężko. Jakieś tam może bardziej doprecyzowane zasady powstaną z czasem, gdyby ktoś chciał mnie naśladować w tym, a może jak ja skończę, to kogoś tam tym nominuję do tego. Zobaczymy. Jaki... O ja... E, ale to był widok. Się tak fajnie ustawiłem. Będzie to... Kurczę, nie, nie. Co jest ten, co mnie na mnie tam polował przedtem? Zaskoczenia mnie ham wziął. A to gdzie? Gdzie to? Aha. Good luck sobie życzę. Ej, no już dzień wschodzi, co to ma być? Polują na mnie. Tylko ja chciałem sobie zostawić to na koniec, ale dobra, niech będzie teraz. I need regeneracja. Dobra. Gincie, szkielety. Pomogę wam. Czy będzie mnie atakował, mimo że się pali? Przynajmniej raz oberwie. To jak zginie, to... Nie ma chowania się pod cieniem. Mhm. Chyba jednak jest. Jego. <laughs> Według niego. O, patrzcie, co tam mamy. Jest, jest. Widzę, mam. Mamy wioskę, pięknie. Uuu, fajna, czy jest kowal, bo się to jest najważniejsze. Wioska może sobie być, ale czy w wiosce będzie to, co ja potrzebuję? Nie, nie widzę. Boga wioska. Chyba nie ma najważniejszego kowala, który miałby piecyki do przypalania mięsa. A jest tutaj jakiś do... A. I mamy crafting, pięknie. Proszę bardzo. Bez stawiania bloków uzyskaliśmy dostęp do craftingu i mamy tutaj ładnie mm. Kill off, czyli tu jeszcze będzie siekiera, patyk, znaczy miecz, łopata, ewentualnie, no i na razie właściwie nie, nie, niepotrzebnie, nie. Zrobimy chyba to po to, żeby mieć, bo tak jak na razie potrzebuję, to jest tylko kilof, ja teraz kamienne rzeczy zdobędę. Dziwne rzeczy się tu działy przy generowaniu mapy.
No, przed chwilą sobie zrobiłem trochę chleba, ten nawet był jakiś dziwny. I mamy w ogóle żelazo. Miałem tam jakiś bug z pszenicą, która w powietrzu sobie rosła i kawałek farmy był uszkodzony. Ciekawe. Teraz już położono kamień na resztę materiałów. Myślę, czy umieścić się w tej wiosce, czy chyba będę szukał następną, gdzie będzie piecyk od razu, z, żeby sobie to przepalić. A tutaj zapasy jakieś sobie uzupełnić, to co już urosło, to pozbieram z jedzenia, żeby tutaj mieć, nie musieć tylko surowego mięsa jeść. I trochę zapasów kamienia. I będę chyba wyruszał dalej. Nie wiem, jak będę bardzo montował ten film, prawdopodobnie no, ucinał w większości momentów podróży jak na razie. Więc jeszcze chyba możemy trochę sobie poszukać. Mm, no chyba nie, bo jesteśmy na normal... O właśnie, czekaj. Ciężki, yy, yy, ciężki to jest ten. I zablokujemy sobie, a żeby nie było za fajnie. Czy one teraz mogą tutaj niszczyć? Nie mam pojęcia, ale zrobię sobie jedzenie i zacznę bronić yy, biednych villagerów. Mm. Co? Nawet mogę sobie takie coś zrobić. Będzie dobrze, co nie? O, ale z pająkiem to ja... Na walkę z pająkiem to się nie pisano. Wybaczcie, villagerzy, gincie sobie, ja was zostawiam. <laughs> Nie no wiem, aż, aż taki zły nie będę. A chyba im tutaj utrudniłem życie, dając możliwość niszczenia drzwi zombiakom. To nie było najlepsze z mojej strony. Z mojej strony. Mogę... Aha, czyli już za późno. Dobra, idę sobie, jestem ham, nie będę nikomu pomagał, radźcie sobie sami. Że ja sobie przyszedłem, okradłem was, korzystałem z waszych dóbr, z waszej, z waszej pomocy. I tak was zostawiam, ale mi nie mieliście kowala, więc nie jesteście dla mnie nic warci. Idziemy tutaj. Czy to jest... Czy to jest statek? Tak. To jest statek, który za, zatonął na lądzie, co tutaj widać. Tylko coś się generuje. Mam historię. Z czasem kiedyś poziomy morza w Minecrafcie były dużo wyższe. Poziom morza, ale z powodów bliżej nieokreślonych. O, no wygląda. No właśnie wspomniany poziom morza opadł bardzo i dlatego tutaj teraz jest w tym miejscu. Cześć delfiny. Jej! Da, delfiny, ej, de, delfiny takie w pułapkę mnie wpędziły. Co to miało być? Mi się wydawało, że ja coś widziałem już po efekcie. Ale chyba bardziej prawdopodobnie, że mi się właśnie wydawało.
O, proszę bardzo, pływając tutaj sobie trafiłem na... Au, takiego małego potworka. Patrz, ej, to nawet łuk ma chyba. Albo nie, wędkę. Nic mi nie stoi na przeszkodzie, żebym się z nimi bił. To nie jest yy, pacyfistyczny survival. A może jednak znajdę coś ciekawego wokół tych ich ruin. Jeżeli tam chwilę obok tego pływałem, to nic nie było, więc może być ciężko. Ale się zobaczy. Powietrze, oj, tutaj są ruiny właśnie. Właśnie, o, jeszcze mnie zdążył uderzyć. O, te bańki przynajmniej one wciągną. I czy tutaj się coś znajdzie, czy tu będzie pusto? Jakaś skrzyneczka. E? O, nic, o, o, to mnie tak chciało. Ścina mnie trochę. O, jednak jest skrzyneczka, widzicie, było warto. Oby, o, oby było warto. Czekajcie, ja tylko tutaj sobie znowu wdech wezmę. Albo zjemy coś. I zobaczę, czy będę mógł skrzynkę zjeść. Tak, to wystarczy. Ała, shift opuściłem za szybko. Mamy trochę tego, trochę tego. I mapa, co mogę wrzucić? Hmm, to patyki możemy zestakować. Wypłyńmy na powierzchnię, widzę, noc zachodzi. A nie, no i nie będzie za fajnie. Z mięsko wypadło i zobaczymy, gdzie nas mapa zaprowadzi. O, nawet od... Czy to jest ta wysepka, na której ja byłem? Nie, bo to jest północ. Tak, czy to jest chyba ta wysepka, na której nawet byłem? Więc płyńmy tam. O nie, tylko że tutaj noc zachodzi i tu są moby. O, i na przykład taki mob też tutaj jest. U, co my tu mamy? Patrzcie. Zatopiony statek, nawet nie widziałem go wcześniej. Wiecie co, było fajnie do momentu, aż nie zdałem sobie sprawy, że nocą tutaj sporo mobów jest. Patrzcie, ale to chyba nie jest sam skarb, to chyba nie jest cel mojej podróży tutaj. Mnie interesuje, czy tutaj będzie jakieś miejsce zaczerpnięcia powietrza, oj, ale może być ciężko. <laughs> Już wynurzamy się. Już, o nie, Be- będzie trudno. Bezpiecznie byłoby nocą. Oj, tylko nie to mięso. Jeszcze się rotujemy. Wiadomo, nocą byłoby bezpiecznie, ale raczej, raczej nocą. Dzień byłoby bezpieczniej. A ciężko by miał, żeby tutaj trafić. Dobra, e, szybko. E, kartka z mapą, dobra, to możemy się pozbyć, liści nie potrzebuję. Nie, i znowu dostanę niepotrzebnie obrażenia. A ja sobie jak tam część postawić, żeby trafić na coś lepszego. No ja porównam sobie mapy. Aha, no to cienko, bo dwie te same mapy mam już. Tak, no dwie te same, nie mogło się nic lepszego trafić. Masz. No sobie zachowaj. Co, bijemy się.
No nieważne, bo to ja po prostu sobie przedtem sam <laughs> oświetlałem pochodnią, nie zwróciłem tu uwagi. No dobra, mamy tu o, żelazo fajnie. Coś mogę po... Jak tu jest źle z tym powietrzem, ja... No a nie mam gdzie sobie jedzenia zrobić, żeby więcej, żeby tego tak nie marnować. To chyba. A sobie jak zrobić lepsze jedzenie, to mam, mam trochę, mam, mam, mam biedne zapasy, no niezbyt z tymi zapasami. Lądu tu nie ma nigdzie, no a jeden wdech. Muszę teraz zdecydować, co wywalić. Ja te y, dżunglowe to mi jest niepotrzebne i tego mam mało. I tego, dobra. Wpływamy, wyciągamy tutaj te wszystkie rzeczy i wychodzimy na zewnątrz. Lazuryt, dobra. A więcej nie potrzebuję. No i wypływamy i mam nadzieję, że to jest tutaj wszystko. No przynajmniej teraz się udało. Trzeba by zacząć już szukać tutaj, odkopać ten skarb, bo jednak chyba ten statek nie był skarbem, bo to ma być skrzynka zakopana, nie zatopiony statek. I tak to jest to miejsce. Czy ma co ja mam pod wodą gdzieś tu kopać? To będzie już widoczne. Chyba było nawet już widoczne, tylko wezmę o wdech. Ja sam bym mógł, potrafię dłużej wytrzymać, nawet teraz spróbuję. O, wykopałem. O kurczę. Ja tak odpuszczę sobie jednak tą resztę żelaza. Żelazo będę miał pod dostatkiem, nawet bez stawiania bloków. Tutaj zbyt bardzo się męczę z wykopaniem tego. Ale przynajmniej udało mi się szybko na skrzynkę trafić. Yy, o, pieczony łosoś, kurczę, co tu wywalić? Kurwa mać! I co, już przegrałem challenge? Bo postawiłem przypadek pochodnie? No ja mam propozycję, bo tak... Pójdę na ląd, żeby sobie w spokoju wreszcie móc pogadać bez męczenia się. Mm, ale się zdenerwowałem. Tak się męczyłem z tym wykopaniem tego żelaza, co chwilę musiałem wdech robić. Czemu on tak mało wytrzymuje pod wodą? No, że ja sam sobie... Sam pływając nawet bym mógł dłużej wytrzymać. Dobra, więc tak inteligentnie sobie postawiłem, kliknąłem prawym na blok i mi się fakla postawiła. Dlatego może, żeby nie przerywać w tym, albo zdecydujcie, albo na następnym odcinku nie, bo ja jeszcze będę długo nagrywać i to trochę zajmie, zanim mi zdecydujecie, jeżeli ktoś cokolwiek ogląda. Więc zdecydujcie, wymyślcie mi jakąś karę, którą muszę i mogę zrobić tutaj. Mnie ukarać za to, że postawiłem ten blok. Ja sobie jeszcze tak tą pochodnię stąd usunę. Ok, to mogę zrobić. Endermany sobie i, i, i żeby mógł dalej tutaj grać z, mimo tej, tej postawionej pochodni przez przypadek. Wywalę sobie to, to wywalę, tego nie chcę. Z tych pochodni mało, dobra. Zrobię z tych pochodni. I wągiel, czy dwa wągla sobie się przydało wywalać, a nie mam na co.
A to mi niech na razie zostanie. Sobie tam te pieczone rzeczy teraz szybko zjem. Może go tak zacznę bić? Tak bez, bez, bez niczego, z małą ilością życia. Może najpierw wezmę sobie te życie zupełnie. I w zamian tego go właśnie tu uderzę. I tego, dobra, tego nie chcę. No już mu się, on tylko wejdzie pod... Dobra. Ja piętnaście metrów pod wodę jednak wpłynąć nie umiem. No i wreszcie się najedliśmy, no i możemy, nie wiem, zacząć go bić, to że dzień. To może się, no dobra. W zamian tego ja go e, pobiję. Ej, czego nie trafiłem? O kurczę! Do wody! Nie wiedziałem, że tak sobie... No tak, przecież mam, mam trudny, ciężki. On ma trochę życia. Dobra. Bijemy go sposobem. O, dobra. I jest, mamy nawet blok krowy. Powiedziałem, że go pobiję, nie powiedziałem w jaki sposób, bo mogę sobie w wodzie siedzieć. No tak trochę naokoło, o, naokoło to zrobiłem, ale, ale jest pierwsza perełka, jest coraz bliżej podbicia świata Minecrafta i czy ten gaz, ten gaz mi będzie zajmował miejsce, więc go tutaj wyrzucę na pamiątkę, niech sobie, niech sobie może urośnie. Postawić go nie mogę. Gdzieś muszę płynąć, żeby znaleźć właśnie stały ląd, a nie tylko woda, wo ocean, ocean, ocean. Dobra. Mapy nie potrzebuję, mapa też niech sobie ląduje. I pieczony y, wunsz się zje. No i płyniemy i liczymy, że coś znajdziemy. Jakąś kolejną, kolejną ciekawą rzecz znalazłem. Proszę bardzo, kolejna tutaj jeszcze inna ruina. A czy tutaj coś jest? Pe- pewnie będzie. Trzeba będzie wykopać tak, żeby się nie udusić przy okazji. A to jest przynajmniej bliżej tej powierzchni, więc mniej wpływa. Jeszcze, o, tu jest jeszcze więcej. <laughs> Nie zwróciłem tego uwagi. Oczywiście plecy. Czy on się się... O kurczę. Ewakuacja. Koordynaty mam jakby co? <laughs> Ewakuacja, dwa, pochyliszę to. To mnie... O kur... Ja tu lubię ryzyko, co nie? Jak ja tego rzucającego ubiję, bo on pewnie ma nieskończoność tych harpunów, nie to co ja, że raz rzucę i tracę. Łuku nie mam, żeby go się pozbyć jakoś. Hmm. No to byłoby to też dobre wyzwanie, żeby się ich tutaj pozbyć. A żeby mi te koordynaty nie przeszkadzały. Gdzie w ogóle jest ten, co tutaj rzuca? Czy mogę podnieść ten harpun? Nie mogę. A, to fajne. A najpierw ubijemy tych z pobliża. Tutaj mocno. No ja pierdzielę. Aha, bo mam taki powracający.
Aha. On ma zasięg. O, fajnie ubił się sam. Czy ubił towarzysza swojego. Nie no, ja chyba z moim aktualnym wyposażeniem wiele tu nie zrobię, a nie, jeszcze tutaj jest... To jaki on ma... Dobra. Jaki on ma zasięg? Ała, jeszcze mnie trafił, fajnie. Zasięg. Jaki on ma zasięg rzutu, fajnie. Gdzie nie rzuca do mnie? Trzeba coś zjeść. A tu się coś trafiło. Tu jest, są kolejne bąbelki. Tu jest już tak kolejny kanion. I to jest tyle rzeczy, tak mało rzeczy, a tak mało możliwości do zwiedzania tego. No jednak ocean to nie była dobry, nie był dobry pomysł dla mnie teraz. Co ja mogę? No nie, no ja nie mam szans do niego nawet podejść, bo on ma za dużą szybkostrzelność. Ja mam koordynaty, kiedyś tu wrócimy, może... Zresztą jak będę dalej podróżował gdzieś, to małe szanse, że, małe szanse, że tu wrócę. Ale może po, po podbiciu świata. Czy mam kolejną, czy to jest... Nie, to jest jeszcze inne, bo tu jest tego znacznie więcej, jak widać. No, ale jeżeli tu będzie taki z harpunem, to ja sobie życzę powodzenia. Jakby i tak nie będę widział. No już, wy, już wypływa z harpunem, panie, ja podziękuję. Tak, bo on ma nieskończoność, bo po co? On nie musi oszczędzać amunicji. Bije mnie z nie wiadomo jak daleka. Jak ja, jak ja sobie tutaj na trudnym mam poradzić? O, pomóżcie mi. Brakuje mi Azara, żeby się tam rzucił w, w, jako przynęta, ja bym ich dobił. No ja nic, ja nie mam co. No, ja tu nawet nie będę spał, czyli fantomy mnie będą mogły atakować. No to fajnie, bo już, już chyba atakują w tej wersji, co nie? Delfiny, o, jeszcze coś. Weź się, tylko czy to nie jest to, gdzie byłem? Mam nadzieję, że nie. No to wioska. To taka duża wioska, prosiłbym grzecznie. To chyba dużo nie wymagam. Albo może jednak zbyt dużo. Więc ja chcę podchodzić pod kanion z szkieletami z boku. O kurczę, zombie villager. O kurczę, ile tu tego jest? Ala. O kurczę. Nie. Tak, y, trudny poziom to był bardzo dobry pomysł. Już fantom? O nie!
Szybko ten fantom się pojawił. No, to pierwszy odcinek, pierwsza śmierć. Chociaż to jest drugi odcinek, jeżeli umrzyty. Teraz się przekonamy, czy miałem rację, jestem w miejscu i się zrespiłem, czy jestem daleko. pięćset siedemdziesiąt tysiąc sto dwadzieścia jeden. Taki screenik. A jednak nie, jednak był, <laughs> jednak to jest inne miejsce. Ja, pięćset siedemdziesiąt. Tam. I w tym, ten kierunek, no to zobaczymy się chyba na miejscu. Tam czanki nie są zrenderowane, więc raczej czas nie pływa. O, lawa, jak fajnie. Ja w kółko tu chodzę. Bo to jeszcze było. O, szybko. Jest, widzę. Są itemy. A proszę, w takim pięknym, złym, czerwonym kolorze mamy nasze śmierci. Już jedna na piękny początek. Jest, nareszcie, proszę bardzo, wioska jest. I czy ja tam widzę kowala, jest wreszcie, więc będzie jedzenie. I mamy, y, tutaj mamy mięsko, to jeszcze mamy kanion spory. No najpierw kowal. Jeszcze tam jeszcze jakieś, jas-, jakieś jaskinie kolejne, czy wiem, skały. Jest kowal nawet. Co nie, bo to są te biedne domki, tu nic nie ma. To będzie żarcie. Są widzę, że oszczędzę was, was, oczywiście. Oby tu przynajmniej był domek z craftingiem, chyba był nawet. Skrzyneczka. I mamy trochę jedzonka, żelazo, ym, buty sobie ubiorę. Ładnie, oszczędniej. Gryfne obliczyny. Dobra, teraz. Yy, że, <laughs> aha, że że se węgla uzbierał. Dobra, mm, wyżej. Teraz pójdę po węgiel. Jak na, oj, będzie ciężko ze skrzynkami. Bardzo ciężko. <laughs> A w ogóle, no, no, no co, no, taką jedną skrzynkę będę miał maksymalnie. A trzeba tutaj się zorganizować jeszcze. Ja się zorganizuję, chyba będziemy się żegnać, bo to już trochę było, przynajmniej trochę łażenia było. Wszystko zależy od tego, jak zmontuję. Na razie mało tutaj zombie widać. No i się przypali wszystko. No i w tej pięknej, ponurej aurze deszczowo, no deszczowej, po prostu burzy nie ma na szczęście. Tej, więc w tej burzowej aurze się pożegnamy. No wreszcie pod koniec odcinka udało się zdobyć wioskę z kowalem, z pieckami gotowymi. Yy, I mamy żelazny ekwipunek, będzie bezpieczniej. W następnym odcinku pewnie wybierzemy się do już tam znalezionego kanionu. Tam zdobędziemy więcej surowców. I rozpoczniemy polowanie na endermany, aby zdobyć jak najszybciej yy, wystarczającą ilość pereł kresu. A dodatkowo yy, będzie trzeba również zdobyć portal do Netheru, aby no tam pałki Blaze'a zdobyć. Móc je przemienić w W proszek i zrobić sobie oczy kresu. I przenieść się do endu i pokonać smoka. Sporo wyzwań przed nami, ale tutaj ciemno. To jeszcze jeszcze raz. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, jakiś komentarz. Yy, dać jako tą karę, którą, tę karę, którą tam powinien, na którą zasłużyłem. Yy, chyba. Yy, przez przypadek stawiając blok. No, ewentualnie tego Endermana ubiłem jako to, ale no zdecydujcie wy. Do następnego odcinka. Cześć.